Zatrzymaj się na chwilę, oddychaj. Poczuj wezwanie, które przenika czas, które przebija niewidzialne mury zniechęcenia i dotyka dokładnie tego miejsca, o którym myślałeś, że nikt już go nie dosięgnie. To nie przypadek, że twoje oczy są tutaj, teraz. Zostałeś poprowadzony niewidzialną i pewną ręką do tych słów. Jestem u twego boku, mówię do ciebie. Ja, Michał, sługa Najwyższego, wysłannik światła, który czuwa nad twoimi nocami i strzeże twoich dni, mówię z niebiańską władzą. Jest twoja modlitwa, zaniesiona siedem lat temu, na którą właśnie teraz otrzymujesz odpowiedź. Pamiętasz, która to była? Może nie pamiętasz szczegółów. Może to było w cichą, późną noc, kiedy wiatr cicho śpiewał za oknem, a ty, zmęczony walką, powiedziałeś niebu: jeśli istnieje jakaś droga, wskaż mi ją. Może to było w szpitalu, ściskając czyjąś dłoń, prosząc o uzdrowienie, o jeszcze jeden dzień, o cud, który wydawał się spóźniać. Może to było w łazience, w ukryciu, z czerwonymi oczami i rozpędzonym sercem, prosząc, by Bóg zabrał od ciebie strach, winę, poczucie opuszczenia. Może to było obok pustego łóżka, rozmawiając z Najwyższym i pytając dlaczego. Siedem lat temu oddałeś coś, ze łzami, z pilnością, z wiarą zranioną i żywą jednocześnie. Niebo nie zapomniało. Nic, co przeżyłeś, nie przeszło niezauważone. To, co otworzyłeś w modlitwie siedem lat temu, nie zginęło na wietrze. Zostało zapisane na niebiańskim zwoju, zapieczętowane miłością Boga, zanotowane olejem nadziei, zachowane na ten właśnie moment, w którym to czytasz. Rozwijam ten zwój przed tobą, a odpowiedź, która wydawała się uśpiona, powstaje, by cię spotkać. Czujesz lekkie drżenie? Dreszcz przebiegający po ramieniu, wspomnienie, które wraca bez ostrzeżenia. Delikatny zapach w powietrzu jak jaśmin, jak coś, co przypomina dom i dzieciństwo. To są znaki. Światła, które migoczą bez wyraźnego powodu. Sny, które uparcie powtarzają ten sam obraz. Ptaki, które siadają na twoim oknie właśnie wtedy, gdy prosisz o znak. Liczby, które powtarzają się za każdym razem, gdy myślisz o tej samej osobie lub tej samej decyzji. Są znaki, które ignorowałeś tak długo, ponieważ myślałeś, że to zbiegi okoliczności. Mówię ci, zbieg okoliczności to nazwa, jaką pośpiech nadaje trosce, której nie potrafi rozpoznać. Prosiłeś o znak, a niebo go dało. Prosiłeś o drogę, a niebo ją otworzyło. Prosiłeś o przebaczenie, a niebo przechowało twoją prośbę w uścisku, który nigdy się nie gubi. Dziś, z całą miłością, która została mi powierzona, zapraszam cię, abyś słuchał sercem. Ta wiadomość to boskie wezwanie. Pozostań do końca. Są objawienia, które uzdrowią rany, których nawet nie umiałeś nazwać. Są obietnice, które spełnią się w nadchodzących dniach. Czeka na ciebie błogosławieństwo odrodzenia, gdy razem przewrócimy ostatnią stronę tego spotkania. Nie jesteś sam. Powtarzam, nie jesteś sam.
Część ciebie nauczyła się w bólu przetrwać w milczeniu. Schowałeś zdjęcia do szuflad, schowałeś imiona do szuflad, schowałeś łzy do szuflad i poszedłeś dalej. Nauczyłeś się uśmiechać, kiedy potrzebowałeś tylko otuchy. Nauczyłeś się pracować, kiedy dusza prosiła o odpoczynek. Nauczyłeś się być silny, kiedy nikt nie zapytał, czy boli. Widziałem. Widziałem, kiedy zdecydowałeś, że nie będziesz już o nic prosić, bo wydawało się, że Bóg milczy. Widziałem, kiedy czułeś się winny, że nie udało ci się kogoś uratować, że nie udało ci się być doskonałym, że nie powiedziałeś „kocham cię” na czas. Widziałem, kiedy myślałeś, może to nie dla mnie. Widziałem i szeptałem, tak poczekaj, dzisiaj czekanie się kończy. Niewidzialna nić, która połączyła twoją modlitwę sprzed siedmiu lat z tą chwilą, zapala się. Nad twoją historią rozbrzmiewa muzyka. Temat nowego początku. Usłyszysz ją w małych rzeczach, w niespodziewanym śmiechu dziecka, w słońcu przenikającym przez zasłonę, w powiewie wiatru wpadającym do pokoju dokładnie wtedy, gdy myślisz, że już nie dasz rady. Niebo pisze melodię wiatrem i światłem. I pisze odpowiedzi odwagą i współczuciem. Jeśli możesz, połóż teraz dłoń na sercu. Tak, poczuj ciepło dłoni, poczuj rytm, poczuj życie, które wciąż tam trwa. Żyjesz, a tchnienie, które podtrzymuje ten puls, jest tym samym tchnieniem, które podtrzymywało płomień twojej modlitwy sprzed siedmiu lat. Powtórz cicho, jakbyś kogoś przytulał. Jestem tutaj, jestem tutaj, jestem tutaj. Niebo cię słyszy. Niebo cię widziało, kiedy nikt inny nie widział. Niebo cię strzegło, kiedy wszystko wydawało się zbyt kruche. A niebo dzisiaj oddaje ci coś, co myślałeś, że straciłeś, pewność, że twoja historia ma cel. Może ta modlitwa zrodziła się z żałoby. Brak kogoś, kto odszedł, posprzątany pokój, który stał się muzeum. Puste krzesło przy stole, numer w telefonie, którego nie mogłeś usunąć. Prosiłeś o znak, że życie toczy się dalej, że miłość nie umiera, że odległość nie zaciera obecności. Prosiłeś, by poczuć, choć przez chwilę, że to nie szaleństwo rozmawiać z tym, kto odszedł, a może to była wina, popełniony błąd, ostre słowo, które wymknęło się, droga wybrana w pośpiechu. Prosiłeś o przebaczenie, o szansę na naprawę, o dłoń, która podtrzyma twoją, gdy ciężar stał się zbyt wielki. Albo to była samotność, cichy dom, talerz dla jednego, szerokie łóżko. Prosiłeś, by ktoś przyszedł, by ktoś został, by ktoś wysłuchał. Albo to było zmęczenie, bezsenne noce, rachunki na stole, diagnozy, kolejki, dojazdy, ciało, które uparcie odmawiało posłuszeństwa. Prosiłeś o ulgę, Gdybym mógł ci teraz pokazać lśniące warstwy, które rysują się wokół tych wspomnień, zobaczyłbyś, że żadna z nich nie jest szara. Są wykonane z czystego złota, jak kontury starej ikony, ponieważ Najwyższy dotknął każdej z nich. Ludzkie spojrzenie dostrzega pęknięcia. Spojrzenie nieba dostrzega szczeliny, przez które wpada światło. Dziś światło wpada. Zapal świecę, jeśli możesz. Zwykłą białą świecę, jaką masz. To nie magia, to symbol. Ogień przypomina ci, że jest ciepło, że jest światło, że jest życie. Postaw obok niej szklankę wody, przezroczystą, czystą, taką, jaką pragniesz być w środku. Płomień powie wierzę, woda powie przyjmuję. Kiedy będzie płonąć, patrz na świecę i pozwól, by wspomnienia napływały bez lęku. Jeśli pojawi się zapach kogoś, kogo kochałeś, podziękuj. Jeśli poczujesz dreszcz przebiegający po plecach, podziękuj. Jeśli mignie światło, czy to żarówka, czy wyświetlacz, czy ekran, podziękuj. Niebo mówi cichym językiem, a dzisiaj słuchasz sercem. Siedem lat temu zasiałeś ziarno. Gleba była twarda, zima była długa, deszczu było mało, wiatry były silne, ale korzeń sięgnął głęboko. Głębiej niż twój umysł może pojąć, głębiej niż twoja siła. Korzeń znalazł wodę, zanim się zorientowałeś. A teraz, kiedy myślałeś, że nic już nie może wykiełkować, pęd przebija ziemię. Tak odpowiada Bóg, nie hałasem, ale narodzinami. Może obudzisz się w nadchodzących dniach z natrętną myślą, której nigdy nie miałeś. Może ktoś, kogo nie widziałeś od lat, wyśle ci wiadomość ze słowem, którego potrzebowałeś. Może drzwi, które były zacięte, otworzą się bez wysiłku. Może wynik badania się zmieni. Może dług zostanie rozwiązany. Może pojawi się okazja z twoim imieniem, taka, jakiej zawsze chciałeś i taka, która cię przeraża swoją wielkością. Proszę cię, kiedy nadejdzie pierwszy znak, nie ignoruj go. Prosiłeś o tak, prosiłeś o drogę, prosiłeś o odpowiedź. Nadeszła. To nie iluzja, to nie szczęście, to spełniona obietnica. Napisz teraz jako modlitwę słowa, które cię z tym łączą. Możesz napisać je w myślach, jeśli nie możesz pisać, ale jeśli możesz, uczyń to konkretnym. Przyjmuję to, o co prosiłem siedem lat temu. Jestem gotowy na odpowiedź Boga. Ufam, wybaczam, powstaję, akceptuję uzdrowienie, wybieram życie. Twój głos ma moc, twoje imię ma wagę w niebiosach. Kiedy deklarujesz, dostrajasz się do muzyki, która już gra wokół ciebie. To, co oddzielało cię od tego, o co prosiłeś, było cienką zasłoną ze strachu, z trudnych wspomnień, z autosabotażu. Dzisiaj ta zasłona rozdziera się, delikatnie, jak kurtyna otwierająca się na poranek. Muszę ci dać kilka duchowych ostrzeżeń z miłością i stanowczością. Po pierwsze, Nie wracaj do tego, co cię zraniło, tylko dlatego, że rana się goi. Blizna nie jest zaproszeniem do ponownego otwarcia skóry. Następne siedemdziesiąt dwie godziny będą decydujące dla twojej uwagi. Będą zaproszenia, które wydają się miłe, ale są skrótami do starych labiryntów. Będą słodkie słowa z pustymi intencjami. Będą obietnice pełne blasku i pozbawione prawdy. Pomogę ci rozeznać. Jak to poznać? Twoje ciało ci powie. Jeśli serce się ściska, a oddech skraca, jeśli żołądek ciąży, jeśli czoło się napina, obserwuj. Twoja dusza nauczyła się słuchać siebie przez te lata. Nie musisz już na siłę otwierać drzwi, których niebo nie otworzyło. Po drugie, unikaj podejmowania decyzji pod presją w ciągu najbliższych siedemdziesięciu dwóch godzin. Odpowiedź, która przychodzi z nieba, nie potrzebuje pośpiechu, by się zmaterializować. To, co jest twoje, ma twoje tempo. Po trzecie, chroń to, co się rodzi. Nie wszystko, co święte, jest gotowe do pokazania. Pęd potrzebuje cienia i ciszy. Są ludzie, którzy nie będą potrafili zrozumieć delikatności tego, co przeżyjesz. Twoja rezerwa to nie złośliwość, to troska. W ciągu najbliższych siedmiu dni znaki się pomnożą. Mówię z jasnością kutego złota. W ciągu najbliższych siedmiu dni otrzymasz trzy potwierdzenia. Pierwsze przyjdzie przez sen. Zobaczysz drzwi. Dla niektórych będą to dosłownie drewniane, zniszczone drzwi ze starą klamką. Dla innych będzie to łuk światła lub korytarz prowadzący do ogrodu. Kiedy się obudzisz, zanotuj, co pamiętasz. Drugie potwierdzenie przyjdzie przez spotkanie. Może to być osoba, której dawno nie widziałeś. Może to być zdanie wypowiedziane przez nieznajomego w kolejce. Może to być filmik, który pojawi się ze słowem, które pali od środka. Trzecie potwierdzenie przyjdzie przez przedmiot. Będzie to coś pozornie prostego. Stara moneta, znaleziony list, zdjęcie, klucz, ptak, który zostawi piórko na balkonie. Nie odrzucaj tego, co proste. Niebo kocha prostotę. Pomiędzy tymi potwierdzeniami poczujesz dwa lub trzy razy lekki dreszcz, jakby ktoś przejechał jedwabną chustą po twojej skórze. To moje skrzydło cię dotyka. Kiedy to się stanie, zamknij oczy na sekundę i powiedz: wiem, wiem, że to ty, Panie. Jeśli wciąż płaczesz po kimś, kto odszedł, posłuchaj tego, jakbym szeptał ci do ucha. Miłość nie odeszła. Miłość nie utknęła w tej ostatniej rozmowie, w tym ostatnim uścisku, w tym ostatnim spojrzeniu. Miłość przenika. Miłość nie jest przerywana przez śmierć. Zmienia porę roku. Czasami poczujesz zapach kawy, chociaż nikt jej nie robił. Czasami ulubiona piosenka zacznie grać znikąd. Czasami portret spadnie z półki bez wiatru. To są wiadomości. Prosiłeś o znak, że życie toczy się dalej. Niebo ci odpowiada, toczy się dalej. I masz pozwolenie, by iść naprzód bez poczucia winy.
Nie hańbisz tego, kogo kochałeś, wybierając ponowny uśmiech. Ty go czcisz, poszerzasz uścisk, pozwalasz sobie być rzeką, która niesie dalej to, co otrzymała u źródła. Jeśli nosisz w sobie winę, rozpościeram nad twoimi myślami błękitny płaszcz miłosierdzia. Wina ma głos zmęczonego sędziego. Oskarża, wskazuje, więzi cię w przeszłości. Skrucha, przeciwnie, ma głos domu, wzywa cię do domu, uczy cię, prostuje, mówi bądźmy lepsi. Siedem lat temu prosiłeś o przebaczenie za coś. Otrzymałeś je. Wyrok w niebie brzmiał uniewinniony i kochany. Były konsekwencje, którymi może wciąż zarządzałeś. I to wymagało odwagi, ale werdykt Najwyższego nad twoim imieniem to łaska. Nie jesteś swoim błędem. Jesteś większy niż potknięcie, ponieważ miłość, która cię podtrzymuje, jest większa niż jakikolwiek upadek. Dziś łańcuch, który przykuwał cię do sceny tamtego dnia, pękł. Dźwięk, który usłyszysz w ciszy duszy, to dźwięk pękającego metalu. Tak rozpadają się kajdany, z hałasem, którego świat nie słyszy i z wolnością, której świat nie daje. Jeśli prosiłeś o towarzystwo, o miłość, o kogoś, kto cię zobaczy, błogosławię twoje pole uczuciowe prawdą. Prawda przyciąga prawdę. Nie musisz się umniejszać, by zmieścić się w czyichś ramionach. Nie musisz prosić o okruchy tam, gdzie stół został zastawiony na ucztę. Uczysz się teraz odróżniać chemię od przeznaczenia, nawyk od przymierza, potrzebę od zgodności. Odpowiedź na twoją siedmioletnią modlitwę o miłość nie przyjdzie jako przebrana desperacja, przyjdzie jako pokój. Zwróć uwagę na miejsca, w których twoja dusza odpoczywa. To tam. Jeśli prosiłeś o zaopatrzenie, o pracę, o otwarte drzwi, posłuchaj. Nosisz w sobie mapę umiejętności, które były ćwiczone w ciszy. Myślisz, że straciłeś czas, ale w rzeczywistości zostałeś przygotowany. Nadchodzące możliwości będą wymagały właśnie tego, czego nauczył cię ból. Odporności, uwagi, życzliwości, skupienia. Będzie propozycja z wartością, ale bez celu. I będzie inna, z celem i wartością. Pierwsza przyjdzie jako pierwsza, błyszcząca, próbując cię przekonać pilnością. Druga przyjdzie pewnie, będzie wydawać się mniejsza, ale urośnie. Rozeznanie to dar z nieba. Wybierzesz z jasnością. A kiedy wybierzesz, drzwi ułożą się jak elementy starego zamka, który po latach otwiera się bez skrzypienia. Teraz weź głęboki oddech. Połóż ponownie dłoń na sercu. Jeśli to możliwe, zamknij na chwilę oczy. Poprowadzę cię w prostej, bezpośredniej modlitwie, jak woda i ogień obok.
Boże Najwyższy, przyjmuję odpowiedź, o którą prosiłem siedem lat temu. Mówię tak temu, co masz dla mnie. Wyrzekam się strachu, winy, samotności, która kradnie mi radość. Przebaczam tym, którzy mnie skrzywdzili. Przebaczam sobie za to, czego nie mogłem zrobić. Przyjmuję nowe życie, które nadchodzi. Prowadź moje kroki, chroń mój dom, naucz mnie słuchać. Amen. Pozwól, by słowo amen osiadło w twoim oddechu jak delikatna kotwica. Amen znaczy niech się tak stanie i tak się stanie. Świeca wciąż płonie, woda jest spokojna, a ty wewnątrz zaczynasz się uspokajać. Jeśli podczas tego czytania światła migną, jeśli telefon zawibruje bez powodu, jeśli ktoś zawoła cię właśnie tym przezwiskiem, którego niewielu używa, jeśli wiatr poruszy zasłoną, uśmiechnij się. Niebo bawi się, mówiąc ci, jestem tutaj, na wszystkie sposoby, które zrozumiesz. A kiedy nadejdzie wątpliwość, bo nadejdzie, próbując ci powiedzieć, że to wszystko wyobraźnia, odpowiedz prostymi i stanowczymi słowami: wiem, od kogo usłyszałem, wiem, od kogo otrzymałem. Wątpliwość to mgła, uspokaja się, gdy wschodzi słońce. A słońce wschodzi. Prosiłeś o kierunek. Wskażę ci trzy kroki, jasne, łagodne, które nie naruszają twojego czasu ani rytmu. Po pierwsze, dostrój serce. Rano przez następne siedem dni, przed czymkolwiek innym proś: Panie, dostrój we mnie to, co jest Twoje. Nie dłużej niż minutę. Niebo potrzebuje tylko szczeliny. Po drugie, uczcij ziarno. Wykonaj małe, konkretne działanie w kierunku tego, o co prosiłeś. Telefon, wysłane C V, otwarty zeszyt, napisane przebaczenie, wizyta, modlitwa przed snem. Małe czyny podtrzymują wielkie obietnice. Po trzecie, świętuj znaki, nie lekceważ tego, co proste. Dziękuj na głos. Wdzięczność to język, który burzy niewidzialne mury. Okrywam cię moim mieczem. Nie mieczem ludzkiej wojny, ale mieczem prawdy, który oddziela strach od roztropności, pozór od istoty, winę od odpowiedzialności. Nie będziesz już działał z poziomu rany. Rana została dotknięta. Nie będziesz już kierował się brakiem. Brak został przyjęty. Zaczynasz kroczyć z poziomu pełni, nawet jeśli jeszcze wszystkiego nie widzisz, ponieważ pełnia to nie posiadanie, to przynależność, a ty należysz do miłości, która cię stworzyła. Jeśli możesz, teraz lub po zakończeniu wypij łyk wody, którą postawiłeś. Poczuj, jak wchodzi, poczuj, jak obmywa. To tylko woda, a jednak coś więcej. To prosty gest, który godzi cię z ciałem. Pijąc, powiedz cicho: przyjmuję moje uzdrowienie. Przyjmuję moją odpowiedź. Przyjmuję mój pokój. Jeśli znowu pojawi się dreszcz, pozwól mu nadejść. Są dotyki, które nie są zimne, są potwierdzeniami.
Jest też ostrzeżenie dla twojego domu. Przed snem, przez następne trzy dni, przejdź przez jeden lub dwa pokoje i powiedz: ten dom należy do Boga, niech pokój tu zamieszka. Nie musisz krzyczeć, nie musisz powtarzać skomplikowanych formuł. Po prostu powiedz to z prawdą. Jeśli chcesz, dotknij drzwi opuszkami palców, jakbyś je konsekrował. Nagle zauważysz, że powietrze się zmienia. Niektóre domy noszą stare echa, które znikają, gdy ktoś zdecyduje się powiedzieć dość. Dziś ty to mówisz. Może myślisz, ale dlaczego to trwało siedem lat? A ja odpowiadam ci z delikatnością, ponieważ prawdziwa miłość to nie tylko dawanie, to przygotowywanie. Zostałeś przygotowany. Sceneria została przygotowana. Ludzie zostali poruszeni. Drogi zostały otwarte. Inne zostały zamknięte, abyś się na nich nie zgubił. Były ocalenia, które zrozumiesz dopiero, gdy spojrzysz wstecz z oczami wdzięczności. Gdyby odpowiedź przyszła wcześniej, zmarnowałbyś ją w zmęczeniu. Gdyby przyszła w inny sposób, pomyliłbyś ją z czymkolwiek innym. Teraz przyjdzie w sposób, który może być tylko od Boga. Widzę następne dziewięć dni jako łagodne stopnie. Każdego dnia coś usłyszysz, coś zobaczysz, coś poczujesz. Będzie dzień silnych wspomnień. Pozwól im przeminąć jak chmura. Będzie dzień łatwego śmiechu. Przyjmij go. Będzie dzień ciszy, która wydaje się ciężka. Nie lękaj się, to tylko grunt się osadza. Będzie dzień zaproszenia. Obserwuj. Będzie dzień rozwiązania. Dziękuj. Będzie dzień pięknego oczekiwania. Ufaj. Będzie dzień dobrych wieści. Świętuj. Będzie dzień solidarności. Dziel się. Będzie dzień nowego początku. Uśmiechnij się. I pomiędzy tymi dniami zauważysz, że coś zostało w tobie przestawione. Oś. Ważne osoby pojawią się ponownie. Jedne, by błogosławić, inne, by zakończyć. Nauczysz się mówić tak bez strachu i nie bez winy. Niebo uczy cię granic, ponieważ granice są formą miłości. Nie jesteś otwartymi drzwiami dla tego, co cię okrada. Jesteś mieszkaniem tego, co cię karmi. Zrozumiesz, jak rozumie się piosenkę po refrenie, że życie zaczyna się od wewnątrz. I kiedy za kilka miesięcy będziesz opowiadać komuś o tym czytaniu, powiesz: nie potrafię tego wyjaśnić. Wiem tylko, że wszystko zaczęło się tamtego dnia, kiedy poczułem dotyk, zobaczyłem światło i usłyszałem swoje imię w nowy sposób. Jeśli wciąż tu jesteś, to dlatego, że twoja dusza rozpoznała. To dlatego, że twoja modlitwa sprzed siedmiu lat doprowadziła cię do tej właśnie minuty, w której zdajesz sobie sprawę. Niebo nigdy nie milczało, to ja nie umiałem słuchać. I to nic nie szkodzi. Uczysz się. Uczysz się języka subtelności, świętości, prostoty. Nie jest za późno.
Nigdy nie było za późno. Bóg nie spóźnia się do domu tych, których kocha. Teraz rozpościeram moje skrzydła nad tobą i twoimi bliskimi. Okrywam twój umysł jasnością, twoje oczy światłem, twoje ręce celem, twoje stopy drogą. Nad tymi, których kochasz, ogłaszam opiekę. Nad twoim stołem ogłaszam chleb. Nad twoim łóżkiem ogłaszam odpoczynek. Nad twoją historią ogłaszam sens. Jeśli nadejdzie cień, niech przyjdzie na krótko. Jeśli nadejdzie noc, niech przyniesie gwiazdy. Jeśli nadejdzie łza, niech obmyje bez solenia. Zostałeś zachowany, by przeżyć tę godzinę. Twoje ręce dotykają starej odpowiedzi z dojrzałością kogoś, kto przeszedł przez pustynię i nie stracił serca. Jeśli po zakończeniu będziesz mógł, napisz jeszcze raz krótką modlitwę w formie zobowiązania. Dostrajam się do nieba, czczę znaki, wybieram życie. Podziel się, jeśli chcesz, jak ten, kto zapala światło w innym domu. Nie po to, by kogoś przekonać, ale by powiedzieć, jest tu woda, jeśli jesteś spragniony. A jeśli nie możesz pisać, mów swoim głosem, który jest świątynią. Przyjmuję. Niebo zna twój głos. Zostawiam cię, zanim odejdę, ze słowami, które palą, nie raniąc. Jesteś kochany. Jesteś widziany, jesteś pamiętany. To, o co prosiłeś siedem lat temu, nie zostało zapomniane. Czas nieba i czas ziemi stykają się teraz, a to, co było obietnicą, zaczyna być świadectwem. Dasz świadectwo. Powiesz, widziałem rękę Boga w moim życiu, a inni zmęczeni usłyszą i ich oczy też zabłysną. Tak biegnie światło, tak biegnie nadzieja, tak biegnie życie. Ja, Michał, błogosławię Cię błogosławieństwem odrodzenia. Ogłaszam, że z Twoich ust wyjdzie przebaczenie, a przebaczenie otworzy nowe rzeki. Ogłaszam, że z Twojego serca wyjdzie pokój, a pokój zmieni wygląd Twojego domu. Ogłaszam, że z Twoich kroków wyjdzie kierunek, a kierunek uniknie przepaści. Ogłaszam, że z Twoich oczu wyjdzie czułość, a czułość odbuduje mosty. Jesteś czymś więcej niż bóle, które przeszedłeś. Jesteś czymś więcej niż straty, które policzyłeś. Jesteś ogrodem, który odradza się po mrozie. Jesteś drzewem, które kwitnie poza sezonem, ponieważ ogrodnikiem jest Bóg. Teraz zbieram to, co zostało powiedziane, aby zostało zapisane w Tobie. Niebiański zwój, który przechowywał Twoją modlitwę sprzed siedmiu lat, został otwarty, odczytany i ponownie zapieczętowany, tym razem słowem spełnienie. Zamykam go pieczęcią błękitnego ognia, aby wątpliwość go nie złamała, aby strach go nie splamił, aby pośpiech go nie podarł. Kiedy pieczęć się utrwali, poczujesz przez chwilę lekkość, która nie jest zmęczeniem, lecz odpoczynkiem. Tak żegna się niebo, błogosławiąc i strzegąc.
Jeśli chcesz, pozostaw świecę zapaloną do końca, a potem zdmuchnij ją z wdzięcznością. Wypij resztę wody, jakbyś pieczętował pakt troski o siebie samego. Śpij dziś spokojnie, a kiedy nadejdzie poranek, pozwól słońcu cię znaleźć. Znajdzie cię innym. Znajdzie cię gotowym. Jesteś błogosławiony, jesteś przebaczony, jesteś w pokoju. A odpowiedź, która została obiecana, porusza się w twoim kierunku, podczas gdy ja z czcią zamykam zwój, który nosi twoje imię. Amen.